Witam serdecznie. Zgłosił się do nas klient, znowu można powiedzieć z przypadkiem, który często występuje i co jest dosyć łatwy do wyeliminowania. Otóż klient zgłosił się do nas, ma problem z wirusami na stronie internetowej, co jest w ostatnim czasie coraz częstsze, z tego co obserwuję, to coraz częściej to się ludziom zdarza, szczególnie, że coraz więcej jest ataków, zwłaszcza w dobie prostych C M S-ów, yy, łatwych do uruchomienia. C M S-ów, żeby była jasność, to są tak jakby szablony stron, który instalujesz na swoim serwerze i później konfigurujesz stronę. Nie musisz wtedy znać też chociażby H T M L-a, nie musisz umieć programować. Oczywiście przydaje się deweloper, web developer, który zrobi odpowiednią chociażby szatę graficzną czy odpowiednią funkcjonalności. Jeżeli masz rzeczywiście jakieś konkretne funkcjonalności na tej stronie, no wtedy na pewno potrzebujesz takiej pomocy. Ale jeżeli potrzebujesz prostej strony, wystarczy, że odpalisz sobie przykładowo mega popularny obecnie WordPress. Odpala sobie WordPressa, swego czasu była głównie platforma blogowa, z tego słynęła. W tym momencie tworzy się również strony firmowe, wizytówki, również wśród deweloperów jest to bardzo popularne. Jak szukacie web dewelopera, który ma uruchomić Wam stronę, to często ich wyborem czy ich podpowiedzią jest użycie WordPressa. Czy to jest dobre? Ma to dużo zalet. Między innymi to, no tak jak wspomniałem, nie musisz znać języka programowania stron internetowych, nie musisz umieć ich pisać, nie musisz znać H T M L-a, wystarczy, że wejdziesz sobie w ten prosty edytor, gdzieś tam sobie poklikasz, w każdej chwili możesz zaktualizować tą stronę, wystarczy, że ktoś Cię szybko przeszkoli. Nawet jeżeli Cię nikt nie przeszkoli, to w internecie też znajdziesz dużo instrukcji. I to są zalety, to są niewątpliwe zalety, e, prostota, szybkość instalacji, szybkość konfiguracji, później użytkowanie, ale niestety są też minusy. Przede wszystkim minusy są takie, że y, to rozwiązanie jest dosyć podatne na ataki. Przede wszystkim do WordPressa jest cała masa wtyczek i jeżeli nie aktualizujesz te wtyczki, no to wiadomo, tak jak z oprogramowaniem, to oprogramowanie się starzeje, jest coraz bardziej podatne na ataki, bo niestety, im, niestety albo stety, im bardziej WordPress jest popularny, a staje się coraz bardziej popularny, tym więcej hakerów uczy się atakować te strony, tym więcej znajduje się dziur, tym więcej tworzy się możliwości ataku na takie strony. Bo sprawa wygląda dosyć prosto, jeżeli masz przykładowo wtyczkę na stronie. Wtyczka jest jak aplikacja na Twoim komputerze. Jeżeli jej nie aktualizujesz, ona się starzeje. No a jeżeli się starzeje, to w międzyczasie hakerzy, hakerzy czy mądre głowy, które gdzieś tam siedzą w internecie, szukają podatności w danej wtyczce. Jeżeli ją znajdą, no to taki, taka aplikacja, taki exploit trafia do sieci i później może być wykorzystywana przez kolejne osoby. I to oczywiście, jeżeli nie zaktualizujesz tej wtyczki, no to jesteś podatny na tego tak zwanego exploita. I tak samo jest w komputerze. Jeżeli nie aktualizujesz swojego oprogramowania, to również masz podatność na danego, na dany atak.
Więc ważne jest, żeby aktualizować mimo wszystko te, to oprogramowanie. No i tak samo właśnie w WordPressie aktualizować te wtyczki. Nie tylko wtyczki, bo również WordPressa. WordPress dosyć często się starzeje, dosyć często wychodzą nowe wersje, więc warto pamiętać to, żeby aktualizować to oprogramowanie. Osobiście mam swój harmonogram, bo ja też używam WordPressa, żeby była jasność. Ja nie mówię, że WordPress jest zły. Też używam WordPressa, jest dosyć wygodny, tylko oczywiście trzeba o niego dbać, trzeba go odpowiednio zabezpieczyć. No i w tym wypadku to w sumie dosyć częsty przypadek jest, klient się zgłosił, okazało się, że miał nieaktualizowane wtyczki, no i dostały się jakieś dziadostwa, jakieś robaczki na jego stronę. To oczywiście to nie jest tylko tak, że coś tam przestanie Ci działać na tej stronie. To również są komunikaty w internecie. Wchodzi użytkownik na Twoją stronę, może widzieć, że jest jakiś wirus, jest jakiś problem, potencjalny klient wchodzi na Twoją stronę wizytówkę, widzi jakieś, nie wiem, krzaczki chińskie, czy jakieś ogłoszenia do stron pornograficznych, też tak może być, to coś takiego wirus może zrobić. Wirus może spowodować, że już nawet w wynikach wyszukiwarki zamiast Twój opis strony na Google będzie pojawiało się coś innego. Przykładowo kiedyś miałem do czynienia z klientem, któremu zawirusowało stronę internetową, no i pojawiały mu się krzaczki w wynikach wyszukiwania, jakieś dziwne symbole w jakimś azjatyckim języku, <laughs> nie wiem, czy to był chiński, mógł to być jakiś inny język, już, ale chociaż wydaje mi się, że to był chiński, chyba wtedy nawet sprawdzaliśmy, co to było i coś, coś po chińsku chyba było. Ale to nie jest tylko tak, że wyświetlają się chińskie krzaczki i potencjalny nowy klient gdzieś tam Cię wygoogluje, zobaczy te krzaczki. To nie jest tylko ten problem, bo równie dobrze Google, widząc, że na Twojej stronie są wirusy, nie dbasz o swoją stronę, może dodać Cię do czarnej listy, może Cię nawet wyrzucić z wyniku wyszukiwania. Chyba nie chciałbyś wypaść z Google'a, a tak może się stać. Żeby była jasność, Google, Google też nie wysyła swoich pracowników, żeby obserwowali wszystkie strony, żeby sprawdzali, czy tam nie ma wirusów. Nie, Google ma od tego odpowiednie narzędzia, ma swoje algorytmy, boty, które skanują internet, skanują strony internetowe. Jak widzą, że jest jakiś problem, no to niestety może Ci się przydarzyć ban w wyszukiwarce, również Google AdWords, tego chyba byś nie chciał. No i przyznam, że to jest taka podstawowa zasada bezpieczeństwa w WordPressie. Jeżeli masz wtyczki, musisz dbać o ich bezpieczeństwo, musisz dbać o ich aktualizację, zaplanuj sobie jakiś harmonogram, najlepiej raz w tygodniu, niech to będzie niedziela. Oczywiście o ile wtedy masz mniejszy ruch, bo może się okazać, że masz biznes taki, gdzie w niedzielę dużo osób wchodzi na tą stronę, ale najlepiej było zobaczyć sobie w statystykach wejść. Jeżeli nie wiesz w jakiś, to podłącz sobie Google Analytics. Swoją drogą, jeżeli będą zainteresowani, chętni dowiedzieć się, jak podłączyć Google Analytics do strony, aczkolwiek wydaje mi się, że to jest dosyć proste i też łatwo znaleźć taką instrukcję, ale jeżeli są tu chętni, żeby przygotować taką instrukcję, dajcie znać, w jeden z materiałów na pewno przygotuję taką instrukcję. Um, więc na pewno musisz mieć podłączoną tą swoją stronę do Google Analytics, żeby zobaczyć statystyki wejść, zobacz, kiedy statystycznie jest najmniej osób, przykładowo u mnie to jest, jest to właśnie w niedzielę, o poranku i Być może wszyscy w niedzielę leżą po sobocie skacowani. Nie wnikam. Taka grupa odbiorcza <laughs> I T. Ale dzięki takim statystykom możesz zobaczyć, kiedy tak na dobrą sprawę najmniej, statystycznie średnio masz najmniej wejść w danym tygodniu, no i wtedy zaplanuj sobie aktualizację. Możesz to zrobić automatycznie, możesz to zrobić ręcznie i na pewno to podniesie poziom bezpieczeństwa Twojego WordPressa, Twojej strony internetowej. Oczywiście tematów bezpieczeństwa strony internetowej czy WordPressa jest cała masa. Mógł teraz yy, nawijać przez godzinę, ale chyba nie o to chodzi. Oczywiście jeżeli chcecie, żeby zrobić taki cykl szkoleń, yy, poradników na temat tego, jak zabezpieczyć swoją stronę internetową, czy WordPressa, blog, dajcie znać w komentarzu. Na pewno coś takiego przygotuję, a teraz już uciekam, dopijam kawkę i ciśniemy. Miłego dnia.